Cześć, ja jestem Stackman, a to jest mój pierwszy materiał na YouTubie. Tak jest, pierwszy materiał z gry Margonem. I to jest drugi krok, jak tu widzicie, o tu. Ale ten pierwszy to był taki, że tam login, hasło, takie rzeczy. No jak się będziemy nazywać? Nazywa się Stack i świat jaki. Myślę, że Zorza będzie takim światem fajnym, taka jedyna polska nazwa, znaczy taka polska, no kojarząca się z polską nazwą. Więc okej, dalej. Oczywiście kobiet, <laughs> kobietą, mężczyzną jesteśmy. I mamy tutaj profesję do wybrania, ja będę magiem, już się zastanawiałem, magiem najlepiej mi szło. Okej, więc utworzymy konto i moje konto zostało utworzone i mamy pierwszy poziom i, mm, i po prostu y, rodzimy się w takiej wiosce. Ja to wyłączę sobie, bo no, grałem w to i trochę już y, rozumiem tej gry. I dostajemy w pierwszej skrzynce y, startowej mm, takie rzeczy do naszego ekwipunku. Mm, i, i będziemy właśnie tych skrzynek mało dostawać, ale za to będziemy mogli sprzedawać rzeczy, jakie nam wylecą z potworów i za to kupować. Są tutaj w tej grze... Jejku, ale mi ścina. Są tutaj też w tej grze questy, czyli wiecie, zadanie po prostu i o, taki znak zapytania oznacza, że ta osoba ma do nas questa właśnie. Mamy tutaj już pierwsze mięso. Na te tutaj nie idziemy, bo na razie pierwszy poziom, no nie damy sobie rady. Może zjedz, zjedzmy to, trochę nam życia urośnie i będziemy zbierali exp. Exp to jest to, exp to są punkty doświadczenia, jak pewnie um, wiele osób grających w takie gry jak właśnie M M O R P G wie, co to exp i takie rzeczy. Tutaj są punkty życia, czyli inaczej H P, no ale tam takie rzeczy to pewnie większość osób wie, jeżeli mnie ogląda. Yy, I okej, mamy złoto dwieście pięćdziesiąt, pewnie z tej skrzynki yy, dostaliśmy, bo nawet nie założyłem.
I mm, myślę, że mm, w tym pierwszym odcinku mm, jeszcze sobie coś zakupimy, a w następnym już byśmy questa wykonali pierwszego. I naprawdę, no już mam trzeci poziom, więc naprawdę fajnie. I okej, mamy już trochę tych mięs, więc spokojnie byśmy to sprzedali mm, u kupców, y, którzy są, którzy są w każdej wiosce startowej. Później są większe miasta. Y, no i w tych większych miastach to ogólnie jest tyle N P C-ów, czyli takich postaci jakby. Y, no, ścina mnie, żeby lepiej, żebym tak, no bo klikam tak za, za szybko, to i dlatego. Um, ale naprawdę bardzo dużo nam się uzbierało. Ja wam pokażę, y, gdzie w wiosce startowej magów y, można spotkać właśnie y, takich kupców. Na przykład to jest y, sklepikarka Fania z Kilark, u której w tej wiosce można sprzedawać i kupować przedmioty, więc ja sobie sprzedam ze cztery, myślę. No, tak może być. I mamy trochę już kasy. Yy, I co kupimy? Na pewno hełm bym kupił i to jest dobry hełm nawet. Więc sobie kupię. Myślę, że spokojnie naszyjnik, który starczy mi na trochę, a pierścień sobie kupimy później. I jeszcze mamy trochę kasy na buty. Właśnie, buty, ważna rzecz. I myślę, że to, bo sa u maga jest ważne też, bo... Znaczy nie jest jakieś super ważne, ale mm, jest trochę dlatego, że po prostu mag tej szybkości nie ma, a mm, no sa to tam szybkość przy walkach. I tak po prostu wyglądają te walki od dwudziestego tam któregoś poziomu. Można po prostu umiejętności odblokowywać i y, tymi umiejętnościami tu się bić. Ja w tak y, niskim poziomie tych umiejęt-, w te umiejętności się po prostu jeszcze nie bawię. No bo nie mam jak, nie to, że nie umiem, no bo miałem już wysokie poziomy w tej grze, na przykład ym, osiemdziesiąty piąty, ym, czy, czy taki naprawdę fajny mag, na którym mi się bardzo miło grało. trzydziesty to był chyba ósmy poziom. Co się tutaj, co się tutaj zlagowało? O co chodzi? Okej.
I no szukamy mm, kolejnych e, mobów do dobicia po prostu. Tutaj, jak widzicie, też mamy innych e, naszych kolegów z tych wiosek. Dead Margo, mm, tak nazywa się ten nasz tutaj, em, e, no, kolega, że tak powiem. Chociaż nie wszyscy tutaj są e, przyjaźni. No bo wiecie, mm, e, i to tutaj sobie <laughs> można przyjaźnie wyrabiać, no i się skłócać z innymi, jeżeli naprawdę <laughs> jest e, wyjątkowa sytuacja. E, To nie, no zdarza się tak, że nie, niektórzy naprawdę, naprawdę są bardzo niemili i no niesympatyczni po prostu. Możemy też zbierać te nuggetki, które też się później sprzedaje, ale no dobra, ja się w tym odcinku nie będę bawił w takie rzeczy i po prostu się z wami pożegnam na razie. Myślę, że wam się ten materiał dość krótki podobał, ale ja też y, a propos tej długości nie będę robił długich odcinków i myślę, że jutro, pojutrze, coś takiego możecie liczyć na kolejny odcinek mm, z tej gry. Y, Będzie link na, mm, będzie link w opisie ym, w tej grze. Więc okej, y, ja się z wami żegnam. Cześć.